LEGO przejęło Sphere w Las Vegas, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Grupa LEGO naprawdę przejęła Sphere w Las Vegas z okazji premiery LEGO Star Wars Smart Play. Jak widzicie, zostałem zaproszony na ekskluzywne wydarzenie marki LEGO i było to naprawdę kapitalne przeżycie, bo mogłem polatać sobie tym ogromnym X-Wingiem i rozbić Gwiazdę Śmierci na samej sferze. I sama ta premiera idealnie tak naprawdę komponuje się z tym, co LEGO właśnie pokazało w postaci LEGO Smart Play, bo mieliśmy tutaj naprawdę imponującą, imersyjną wizualizację, połączenie światła razem z dźwiękiem, czyli dokładnie tego samego, co teraz doświadczymy razem z klockami LEGO. No bo właśnie teraz klocki będą reagować na to, jak się poruszamy, budujemy i po prostu bawimy. To jest naprawdę nowy poziom doświadczania LEGO Star Wars, łączący właśnie fizyczną zabawę z inteligentną technologią. A jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o LEGO Star Wars Smart Play, to zajrzyjcie na stronę LEGO, link jest w bio oraz komentarzu.